Dzień dobry, dzień dobry! To jestem ja, czyli Zulaw, witam was serdecznie, a dzisiaj porozmawiamy trochę o Bite Marks Wataha, czyli o najnowszym dziecku, które wydaje Imaginarium RPG, podręczniku RPG-owym Powered by Apocalypse, o wilkołakach. Zatem zapraszam. Zatem zacznę od parafrazy cytatu. Słychać wycie? Znakomicie. Dokładnie chodzi mi o to, że jeżeli komuś nie odpowiada, nie pasuje to, że na rynku mamy dwie gry o wilkołakach, to nie musi grać w żadną z nich, ani w jedną z nich. Może grać w jedną, a nie musi grać w drugą. I tyle. Natomiast dla tych, którzy lubią Powered by Apocalypse, czyli słynne PBTA, Bite Marks, Wataha, czyli gra o wilkołakach na PBTA, zdecydowanie jest dobrym rozwiązaniem, bo mamy mechanikę PBTA, a to jest jedna z lepszych mechanik, które obecnie są na rynku, przynajmniej to jest moje zdanie. Z tego względu, że przy PBTA bardzo duże znaczenie mają kombinacje myślenia i gracze muszą się zmobilizować do tego, żeby myśleć. To nie jest po prostu turlanie kostką. Trzeba coś od siebie dać. Jeżeli gracze nic od siebie nie dają, to jest wiele systemów, gdzie nie muszą od siebie nic dawać. I tyle. Natomiast przechodząc do samego Bite Marks, Wataha, wydawanego u nas przez Imaginarium RPG. Dobra gra, przyjemna gra, bardzo fajna gra. Miałem okazję w nią zagrać, ale nie online, gdyż grywam także ostatnimi czasy nie online i nie wszystko musi być online. Natomiast sam Bite Marks, Wataha, zaczyna nam się od tego podręcznik, że mamy bardzo popularne obecnie tematyki BHS-ów. Więc wystarczy je przeczytać, można ich użyć, a można ich nie używać. Jeżeli wy, drodzy widzowie, uznajecie, że nie są wam potrzebne, albo już je używaliście do tej pory, bardzo dobrze, ale są w podręczniku, jest zaznaczone, że można użyć karty X, można wykreślić niektórą tematykę, że można się skupić nad tym, żeby zarówno graczom, jak i prowadzącym wszyscy byli, żeby mieli fajn, żeby wszystkim było przyjemnie. No, więc takie nowoczesne wymysły, które nie odpowiadają starym dziadersom.
Natomiast ja do nich nic nie mam, bo moim zdaniem jest to fajna rzecz, że skupiamy się nad tym, żeby wszyscy mieli fun z rozgrywki. Natomiast rzeczywiście, jeżeli już zaczynamy rozgrywkę, przechodząc po kolei przez podręcznik, jest on bardzo przyjemnie i bardzo dostępnie napisany. Można powiedzieć, że bardzo prostym językiem, ale nie jest to prawda. Jest napisany normalnym językiem, tylko wszystkie punkty po kolei bardzo ułatwiają moim zdaniem rozgrywkę, jeżeli byłby to w miarę świeży, nowy gracz. Jest po prostu ten podręcznik napisany tak, że jeżeli się nie grało w RPG, to jest się w stanie je zrozumieć. Po krótkich różnych opisach, wstępach i tak dalej, mamy już rozdział poświęcony dla MG i ruchy MG. I tutaj w Bite Marks, Wataha, skupiamy się głównie jakby na tym, jako prowadzący, mistrzowie, czy jakkolwiek by to nie nazwać, na tym, że na przykład w miękkich ruchach możemy zasiać niezgodę w watasze, wbić klin pomiędzy jej członków, ujawnić czyjąś urazę, gniew, strach, wstyd, pożądanie, miłość. Więc jest to oparte bardziej na watasze, na tej grupie wilkołaków, na jej problemach, nad tym, co tam może eskalować. I na przykład w twardych ruchach możemy zabić ukochaną postać niezależną. Jeżeli alfa jest bohaterem niezależnym, to możemy brutalnie kogoś skarcić albo zagrozić wykryciem watahy, całej watasze. Jako MG tutaj mamy przykłady też poszczególnych ruchów, miękkich i twardych. Mamy to rozpisane, jak tak naprawdę działają, co można też w takim ruchu twardym bądź też miękkim użyć. Więc jest to bardzo prosta sprawa, moim zdaniem. No i oczywiście też mamy zasady obrażeń, zasady zniesienia obrażeń, że możesz na przykład zyskać coś częściowo, mieć częściowy sukces, pełny sukces lub brak sukcesu, czyli tradycyjne PBTA. No proste, jeżeli ktokolwiek grał kiedykolwiek w jakieś PBTA, jest w stanie się odnaleźć w Bite Marks Wataha. No po prostu jest to system prosty i nieskomplikowany. Natomiast już cała część, otoczka fabularna wokół Watahy jest mega fajnie zrobiona, bo na przykład Wataha powinna mieć 5 slangowych określeń i starać się z nich korzystać nawet poza postacią. Tak, żeby ta wataha była w jakiś sposób zintegrowana, żeby nie mówić na przykład wilkołaki, tylko krewni, plemię, drapieżcy, żeby zwroty obraźliwe wprowadzić, jak na przykład kundle, sierściuchy, łapacze patyków.
Na przykład na ludzi, żeby mówić gładcy, zwierzyna, gładkoskórzy, miękcy i tak dalej. Jakby jest to bardzo fajny sposób, żeby wprowadzić jakąś tą wilkołaczą kulturę, bo to jest dalsza część. Ustalenie elementów kultury, czyli na przykład, że przy posiłku nikt nie zaczyna jeść przed alfą, albo że zawieszeni członkowie watahy jedzą, ale siedząc na podłodze, nie przy stole. Albo że na przykład wataha ma tatuaże z symbolem watahy. Więc jakby można rzeczywiście tutaj wprowadzić wiele różnych smaczków. Można stworzyć relacje. Niejako ta wataha może nam się jakby opierać na tym, że możemy sobie wyobrazić ją niczym jakiś klan, niczym jakiś gang, niczym coś odrębnego od społeczeństwa. Tym bardziej, że na przykład w kolejnych krokach tworzymy relacje z innymi wilkołakami, z innymi swoimi członkami watahy i jesteśmy w stanie dzięki temu jakby prowadzić to wszystko. Jesteśmy w stanie urzeczywistnić istnienie naszej postaci i istnienie tej watahy, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem z tego względu, że od razu mamy relacje, które spajają daną grupę. Jak jest zapisane w samym podręczniku, że tak to zacytuję z grubej rury. Bite Marks nie jest grą wymagającą wielu przygotowań do każdej sesji. I wy mnie pytacie, dlaczego ta gra miałaby mi się nie podobać. Nie pytacie mnie o to, ale jeżeli byście chcieli zapytać, to jest odpowiedź. Nie potrzeba wiele się skupiać i koncentrować nad tym, żeby przygotować coś do sesji. Siadamy, bach, jest zrobione. Po prostu nie musimy koncentrować się, nie musimy robić nie wiadomo jakiej głębi, bo tak naprawdę nasi gracze też powinni rozwijać tą historię razem z nami. Przykładowo, że chcemy na przykład zaprezentować graczom ich zadania, czyli co jakby oni mają do zrobienia na sesji. I na przykład załóżmy, że muszą, a raczej powinni, bo jakby to są zasady, które powinni gdzieś zastosować, że powinni podążać za zasadami, szukać okazji do zaostrzenia już wcześniej napiętych relacji, detonować trudne sytuacje, ukazywać zagrożenia lub podążać za opowieścią tam, gdzie ich poniesie, dokąd poprowadzą gracze. Dalej mamy też opisane dokładnie, jak możemy się przygotować na sesję, jak możemy stworzyć fajne elementy, fajne relacje, fajne zagadnienia, które później będziemy na tej sesji prowadzić. I głównym jakby clue całości, główną zaletą, jaką ja widzę w Bite Marks, jest to, że te scenariusze kreują się wraz z postępem. My przygotowujemy na przykład jako prowadzący, jako mistrzowie Tło. Przygotowujemy NPC-ów, miejsca, zdarzenia, ale to, co się zdarzy, w jaki sposób się zdarzy, wszystko zależy od naszych graczy. Proste. Mamy 7 podstawowych skór, czyli alfa, przewodnik stada, szczeniak, dopiero młody wilkołak, silnoręki, ogarniacz, siwy, czyli stary, wyjec i marnotrawny. I na podstawie tak naprawdę tych skór, tych jakby pewnej ramki, pewnej mety dla danej postaci, na podstawie tego tworzymy już naszego wilkołaka, który ma poszczególne atrybuty, jak zęby, serce, charakter, dzikość. Ma ścieżkę wilka, ścieżkę człowieka i wtedy możemy zapełnić daną ścieżkę i dodać sobie coś do atrybutu. Oraz mamy też obrażenia, które są bardzo fajnie wyrażone, bo są w kształcie takich księżycy. Oprócz tego mamy też pytania oczywiście do tego, jak tworzymy naszą postać. Czyli jakie ma wygląd, co nim przewodzi. Czyli na przykład to jest tak zwany rytm serca. Czyli może być na przykład czarujący, albo głodny, pewny siebie, rozdarty. Mamy też informacje o członkach watahy, o poszczególnych więziach, z kim łączą, w jaki sposób. Ruchy specjalne, które mają poszczególne skóry. Czyli na przykład tutaj mamy ogarniacza, który ma niech sobie pójdzie. I raz na sesję możemy wykorzystać swoje środki, kontakty, by rozwiązać problem związany z ludzkim światem. Więc mamy tak naprawdę normalny PBTA z różnymi jakby podstawowymi możliwościami danej skóry, które możemy też w jakiś sposób rozwijać. Mamy też ruchy mistrza gry, bądź też mistrzyni gry. Mamy też w samym podręczniku oczywiście scenariusz, który może nam pomóc na początku. I wszystko jest bardzo sprawnie i klarownie wyjaśnione. Więc jeżeli ktoś chciałby zagrać wilkołaki, ale nie w świat mroku, tylko w coś innego, to jeżeli lubicie PBTA, to jest to system dla was. Po prostu Bite Marks Wataha jest na PBTA, jest na bardzo dobrze skonstruowanej nakładce na PBTA, czyste, która pozwala na to, żeby grać tymi wilkołakami. Jeżeli, nie wiem, lubicie Miasto Mgły, jeżeli lubicie Glinę, Omertę, to Bite Marks Wataha też wam się spodoba. Jeżeli wam się nie podobają tamte systemy i uważacie, że tylko smoki i lochy, albo tylko wojnomłotek, to okej. Ja was nie zmuszam do tego, żebyście cokolwiek z tym zrobili. Natomiast przedstawiam wam pewną opcję, że jest dobry system. Wydaje go Imaginarium RPG, czyli dość sprawdzona już powiedzmy, że wydawniczo ekipa, bo nie oszukujmy się, Imaginarium ma na swoim koncie same wydawnicze sukcesy, a też Szwagier, który w pewnym momencie objął dowodzenie nad grupą Earthdownową, też pięknie dowiózł Earthdowna do pewnego celu. Więc konkluzja moja jest taka. Jeżeli przekonuje was to, co ja mówię, kupcie sobie Bite Marks Wataha. Jest teraz na końcówce wspieraczki. I jest już ufundowana. Jeżeli was nie przekonuje to, co ja mówię, wejdźcie sobie na wspieraczkę, sami sprawdźcie. Chyba że was nie interesują wilkołaki, to mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja, nagrywając ten materiał. Natomiast wszystkim tym, którzy wolą wilkołaki ze strony Świata Mroku, okej, super, bardzo fajnie. Cieszy mnie to, że każdy ma grę dla siebie. Natomiast Bite Marks Wataha, przez to, że jest na PBTA, jest bliższe mojemu sercu niż Świat Mroku. Po prostu. Więc i też dotyczy trochę innych tematów. Nie oszukujmy się. Bo to, co wam wymieniłem, to troszkę jest inne niż tu, chociaż z drugiej strony kto wam zabroni poprowadzić tego samego pomysłu na jednym lub drugim. Natomiast zapraszam was do odwiedzenia zbiórki Bite Marks Wataha. Jak się wam spodobało, zostawcie suba, bo będzie w najbliższym czasie się działo więcej i solidniej. Prawdopodobnie, chyba że nie. Więc tym razem się z wami żegnam. Na razie, cześć.